Obserwuję od kilku dni media publiczne, media publiczne po wyborach i mam jednoznaczne wrażenia. Te media w żaden sposób się nie zmieniły, to może nawet i z pewnego punktu widzenia lepiej, bo byłoby absurdalnie, gdyby ludzie, którzy do ostatniej chwili traktowali telewizję publiczną, radio publiczne jako narzędzie propagandy na rzecz Platformy, no w dzień po wyborach dokonywali gwałtownego skrętu, czy zachowali się zupełnie inaczej. To budziłoby zażenowanie. Natomiast mam wrażenie, że my z kolei jesteśmy teraz przedmiotem takiej operacji pod tytułem pojedziemy na całość, będziemy otwarcie kontestowali to, co się stało i pokazywali swoją sympatię do y, partii przegranej. Wy nas y, zczyśćcie, my będziemy męczennikami, będziemy krzyczeli, że y, jesteśmy ofiarami czystki. No to oczywiście ma postać łagodniejszą w postaci programów informacyjnych, y, y, wiadomości, w postaci programów T V P Info, bardzo znamienne. A najostrzejszą to oczywiście jest wersją jest program Lisa, Tomasza Lisa, który w dzień po wyborach no, nie zaprosił nikogo z rzeczników formacji, które wygrały te wybory. Ja myślę nie tylko nawet o PiSie, ale o innych partiach prawicowych. Niejako mówiąc, zróbcie mi krzywdę. No ale to jest oczywiście spektakl pod tytułem Złodziej krzyczy yy, łapaj złodzieja, bo jeśli Tomasz Lis będzie wygnany z telewizji publicznej yy, yy, za karę, yy, za tego typu postępowanie, no to będzie oczywiście yy, sam sobie winien, to będzie proces odzyskiwania mediów publicznych. Co mówiąc, chcę jeszcze powiedzieć rzecz jedną, mianowicie nie chciałbym, żeby to się zmieniło oczywiście w swoje własne przeciwieństwo. Ja nie chciałbym, żeby miejsce Tomasza Lisa zastąpił jakiś anty-Tomasz Lis. Tomasz jest, jest, przypomnę, redaktorem naczelnym wyrazistego, zaangażowanego w wojnę z prawicą tygodnika. I nie chciałbym, żeby ktoś podobny kierował czy prowadził sztandarowy program publicystyczny w telewizji. Tam jest potrzebny ktoś, kto moderuje dyskusję. Tak samo jak nie chciałbym, żeby dziennikarkę, która łajała i krzyczała na przyszłego prezydenta Andrzeja Dudę, no zastąpiła inna dziennikarka, która będzie podobnie się zachowywała z polityków Platformy. Ta dyskusja nas czeka, pewnie to będzie proces bardzo trudny, bo między jedną a drugą stroną mało co już pozostało, jest spalona ziemia, mało jest dziennikarzy wiarygodnych, którzy mogliby odgrywać rolę takich moderatorów dyskusji. Natomiast no, jeśli PiS chce zbudować coś trwalszego, coś na dłużej, yy, powinien pomyśleć o tym, yy, jak te media publiczne mają wyglądać. To nie powinna być tylko i wyłącznie yy, tuba, czy nie powinna być w ogóle tuba nowego rządu, a, ale niewątpliwie, niewątpliwie coś, coś, co będzie pozwalało ludziom zrozumieć procesy społeczne, zrozumieć procesy polityczne. No. Po pierwsze, nie chcę odwetu na prawie połowie społeczeństwa, a po drugie myślę, że takie formacje, które mają media publiczne tak do końca, no one się bardzo szybko alienują. Platforma padła tego ofiarą. Platforma była sama przeświadczona o swoim, swojej nieomylności, ponieważ zbudowała sobie media, które ją okłamywały. PiS powinien tego uniknąć i mam nadzieję, że tak będzie.